Po prostu wybijałem zęby tym, którzy zabraniali nam być takimi, jakimi dzisiaj każdy może być. Gdybym generalnie zrobił z nich naszyjnik, wyglądałbym kurwa jak krokodyl Dundee. Że jest to powrót do tradycji w zasadzie sprzed 20 lat, ponieważ my zaczęliśmy od tego, że byliśmy turniejem, czyli najwyższą formą sprawdzianu.
Best Fuel, twój klucz do szybszej regeneracji.
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony dużego mam bohatera obok. Sprawdzam, czy się mieścimy w kadrze, bo Waldemar Kasta dzisiaj ze mną. Dobry, dzień dobry jeszcze, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć, witaj. Mieścimy się na szczęście, bo trochę zredukowałem.
O proszę.
Gdybym tego nie uczynił, to istnieje szansa, żebyśmy tego nie uczynili.
Głos KSW po raz pierwszy na kanale, bardzo miło Cię, Waldemarze, gościć.
Witajcie, cześć.
Lubimy NFL, czy po prostu stylowa fituje?
Wiesz co, szczerze powiedziawszy, lubimy, jestem chyba pierwszym pokoleniem tej amerykanizacji, która jeszcze się tak źle nie kojarzyła, tak?
Teraz się źle kojarzy?
Znaczy nie tyle mnie, co w ogóle amerykanizacja generalnie wielu zagadnień jest niestety równa z trywializacją pewnych zagadnień. Ale generalnie umówmy się, że sport taki jak amerykański futbol, koszykówka, deskorolka, sporty walki, wiele innych, już nie mówiąc o hip-hopie, to są aspekty, które powodowały, że już od wczesnych lat 90. byliśmy zafascynowani tą właściwą nam, znaczy w naszej interpretacji amerykanizacją.
Teraz patrzymy trochę z takim, tak na te lata 90. z dużą nostalgią, ale ty miałeś tę przyjemność dorastać wtedy, kiedy to tak naprawdę dochodziło dopiero do Polski.
Ja miałem przyjemność być już dorosły w 90.
O, okej. No dobra, <laughs> opowiedz, jak to wspominasz.
Szczerze powiedziawszy, do deskorolka była zajawką, która była wtedy bardzo charakterystyczna. To było tak samo jak z rapem, byliśmy w zasadzie pierwszym pokoleniem ludzi, którzy się tym fascynowali w tym kraju, no bo jakby tego nie da się zmienić, tak? I nie mówię tutaj o własnej pionierce jakby chełpliwie, tylko po prostu umówmy się, że wzorce wcześniej, wiadomo, nie istniały podobne, tak? Te przecieki dopiero zaczęły się wtedy, a my zaczęliśmy dzięki swoim rodzinom, dzięki pewnym zapatrywaniom zaczęliśmy rozumieć, że istnieją inne sporty, alternatywna forma wyrażania siebie również przez strój, wygląd i że są inne dyscypliny sportu, a nie tylko
Piłka nożna.
w zasadzie no nie, u nas były dwa ognie na podwórku o piłce nożnej, generalnie to były tylko mecze reprezentacji, no tam w zasadzie chyba, że chodziło się na Śląsk, nie, no bo ja jestem ze Śląska Wrocław, w związku z tym nie jest to żadna tajemnica. Natomiast no, mieliśmy wtedy niewielki stadion we Wrocławiu i to w niczym nie przypominało tego, co dziś może przeżywać fan piłki nożnej.
Jak to dochodziło w ogóle do Polski lat 90., jak nie było internetu? Bo dzisiaj jak tak młode pokolenie cię będzie słuchało, to się tak zastanawia, a wręcz nawet nie wyobraża sobie tego, że w tym czasie nie było internetu.
Ja myślę, że to pokolenie, które cię ogląda, w ogóle mnie nie zna w dodatku, zacznijmy, w związku z tym to jakiś starszy pan w wieku starego, nie? To jest coś takiego, ale
Ale po, jak powiedziałeś, uciekło mi słowo?
no chyba, że śledzą KSW, tak? No ja rozumiem.
Tak, no chyba, że tak. Po redukcji, o, tego mi brakowało.
Natomiast prawda jest taka, że no była to nowomodła, która była o tyle charakterystyczna, że pozwalała wyrażać się w nieco inny sposób. No bo jakby w moich czasach generalnie określanie się w ujęciu subkulturalnym było dosyć...
Ryzykowne?
Nie, to nawet nie o to chodzi, po prostu było ograniczone do tego, mogłeś być tylko punkiem, metalem albo skinheadem.
A ty byłeś?
No ja byłem pierwszym pokoleniem raperów w Polsce. Stąd byłem hip-hopowcem.
Czyli wyłamywałeś się poza...
Wyłamywałem...
Torowałeś dla innych drogę, można powiedzieć, w tych czasach.
Znaczy, zabawne jest to, że nie uważam, żebyś popełnił jakiś błąd, mówiąc to, co powiedziałeś. No tak, po prostu wybijałem zęby tym, którzy zabraniali nam być takimi, jakimi dzisiaj każdy może być.
Dzisiaj na szczęście nie musimy wybijać zębów w tym temacie.
Na całe szczęście. Ale gdybym generalnie zrobił z nich naszyjnik, wyglądałbym kurwa jak krokodyl Dundee.
<laughs> Pamiętam tę bajkę, znaczy bajkę, to był nawet film przede wszystkim kilkuczęściowy, mi się, ale była też cartoon networkowa chyba adaptacja, coś takiego.
Na pewno była adaptacja Walligatora generalnie.
O, dobra, o tym myślałem, Alligator Wall-E, tak.
I stąd się wzięła moja ksywa w dodatku.
Jesteśmy dzisiaj na media treningu przed KSW, XTB KSW Epic, czyli czymś nowym w Federacji KSW.
Yes indeed. W rzeczy samej. Czy nowym? Nie do końca, bo uważam, że no nie tylko jakby osoba włodarza w postaci Martina przypomniała na wstępie dziś, że jest to powrót do tradycji w zasadzie sprzed 20 lat, ponieważ my zaczęliśmy od tego, że byliśmy turniejem, czyli najwyższą formą sprawdzianu. Mogłeś wyjść do walki dwukrotnie, bądź wiesz, bądź trzykrotnie nawet, bo to było w związku z tym, no wtedy umówmy się, że to jest najwyższa forma sprawdzianu, jak ty nie przygotowujesz się ileś tygodni pod konkretnego zawodnika, tylko w zasadzie jesteś w stawce ośmioosobowej, generalnie w której wszystko może się wydarzyć i w dodatku wszystko zadecyduje się w ciągu najbliższych 3 godzin, tak?
Jesteś podekscytowany ogólnie tym eventem?
Jestem osobą, która wyraźnie, tak samo jak Martin, jara się tym, że wracamy do tej formuły. Ona jest najtrudniejsza, najcięższa. Zaczynaliśmy od tego i tak istotnie uważam, że skoro jest to najwyższa forma sprawdzianu, to jaram się tym, że ona znowu zagości na polskiej antenie i że my znów podejmujemy się zrobienia czegoś, co jest, co prawda tym razem jest to mniejszy turniej, bo jest czteroosobowy z tego co pamiętam, tak?
Tak.
Natomiast no, nie zmienia to faktu, że nadal generalnie emocje rosną, no i tak jak powiedziałem, i sprawdzian też.
Gdy
Wyobraź sobie po prostu, że walczysz generalnie dwukrotnie dziś, no i rozkładanie sił, strategię, technikalia, merytorykę, wystarczy sobie wyobrazić.
KSW znowu robi taki fajny krok, bo w tej nowej erze KSW, czyli w erze 12 gal w ciągu roku, trochę to KSW, mam wrażenie, spowszedniało, a teraz wychodzimy poza taki schemat. Ja bardzo się cieszę na ten event. Gdy dzisiaj zobaczyłeś Tomka Adamka, pięściarza, byłego mistrza świata dwóch kategorii wagowych, że on wchodzi w bluzie KSW, to co poczułeś?
Wiesz co, szczerze powiedziawszy, niespecjalnie skupiłem się na tym, że nosi nasze 3 litery na klacie. Bardziej skoncentrowałem się na tym, że jest ode mnie starszy o rok czy dwa Tomek. Nie pamiętam, rocznikowo chyba dwa.
4-8 jest rocznikowo. Tomek 7-6.
No to chyba to 2 lata. Czyli dobrze pamiętałem. Także jest starszy ode mnie 2 lata, no, a ręce ma szybsze dwukrotnie. W związku z tym wygląda na to, że wciąż jest to...
Jest speed, a jak jest speed, jak jest Adamek szybki, to wiesz, wygra z każdym.
Bo to oczywiście jest możliwe, ja nie mówię, że nie. Natomiast jestem pełen podziwu, bo jednak nie zardzewieć mimo przerwy, mając lat 48, jest to dobry prognostyk dla Tomka na jego walkę. Natomiast dla mnie jest to coś godnego podziwu. No.
Kiedy ty się ostatni raz biłeś?
Kiedy ja ostatni raz się biłem? 5-7 lat temu, ciężko powiedzieć.
To był trening, czy to była jakaś scesyjna sytuacja?
Nie, to niestety nie był trening. Ja nie trenuję. Trenuję tylko na PlayStation.
A nie kusiło cię nigdy, żeby jakoś się tak sprawdzić, przeżyć, wyjść poza schemat?
Znaczy jak mnie kusi, to idę generalnie po prostu do któregoś ze swoich kolegów, przyjaciół, znajomych. W zasadzie współtworzę to środowisko, więc nie dziwota, że mogę pójść i podważać niejako autorytet dowolnego trenera we Wrocławiu. Znam się bardzo dobrze z trenerem Panczera, z którym się wychowywałem. Generalnie staliśmy gdzieś tam po bramkach, wybijaliśmy te zęby rzeczone, wcześniej wspominane jako Krokodyl Dundee hashtag. Chodzę do Szuwara, mojego serdecznego kumpla, jak chcę na przykład by potrenować trochę brazylijskiego jiu-jitsu. Najczęściej robię to wtedy już prywatnie w ogóle, żeby właśnie tego jego autorytetu przy sekcji nie podważać i w zasadzie głupio i źle nie wyjść, no bo jestem otyłym starszym panem, któremu się nie chce. Natomiast jeżeli mam ciągotki, to po prostu to robię, tak? I rzeczywiście jestem osobą, która trenowała sporty walki, więc jestem osobą, która gdzieś tam przesiąknęła tym i wciąż miewam ochotę. Natomiast no, nie można tego ani nazwać sekcją, ani aktywnym uczęszczaniem do klubu, ponieważ A, nie opłacam składek, B, nie bywam tam regularnie.
Typ na walkę Adamek Khalidov na koniec.
Na punkty Tomasz Adamek, generalnie całym sercem za swoim serdecznym przyjacielem od lat, Mamed Khalidov.
Waldemar Kasta, szanowni widzowie, bardzo miło było poznać. Dzięki jeszcze raz za rozmowę.
Zdrowia. Wszystkiego dobrego, cześć.
Dzięki.
Bywajcie zdrowi.
Best Fuel, twój klucz do szybszej regeneracji.